Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Swords and Sandals trzy Solo Ultratus. No i tak, ostatnio żeśmy się policzyli z panem muzykiem i powiem wam szczerze, że tak długo się dosyć zastanawiałem nad tym, czy, czy w ogóle kontynuować odcinki na zasadzie jeden boss, jeden odcinek, dlatego że to już po jakimś czasie robi się nudne. W sensie ja rozumiem, że, że mówiłem, że tak zrobię, ale jeżeli gra już sama z siebie robi się dla mnie nudna, no to chyba nie warto tego robić. Ale, ale dobra, zawalczę najpierw ze zwykłym oponentem, e, żeby zobaczyć, ile mi tam mniej więcej do następnego poziomu brakuje. Jeżeli będzie dużo, to idę od razu na bossa, bo nie pamiętam, jak, jak to wyglądało przy zakończeniu poprzedniego odcinka. Następnym przeciwnikiem będzie arglaxx, o ile się nie mylę. I to jest w sumie ciekawe, bo arglaxx tutaj jest małpą w tej grze, a z tego co pamiętam w Crusader on był wilkołakiem. Tym chyba samym wilkołakiem, który... Tym samym wilkołakiem, który nas przyjmował na arenie. Eee, w Swords and Sandals dwa. Okej, dużo mi brakuje. Dobra, w takim razie mm, poszukam może jakiejś lepszej broni. pięćdziesiąt sto. Eee, i, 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 i. Albo dobra, idźmy od razu na niego. Pan arglaxx. Więc jest tankiem, czyli możemy się spodziewać dużych obrażeń. Pamiętam, że z nim też, z nim też miałem dość spore problemy. Jego pokonanie nie jest wcale takie proste, bo on, jak widzicie, zadaje również obrażenia trucizną. Ale dobra, teraz mnie ominął, na szczęście, ale teraz mnie pewnie dobije. A nie. Ah! No tak. No i to jest tego typu przeciwnik, że on nas dobija, więc cóż. No nie jest aż tak prosty. Ale spoczko, spoczko, spoczko. To może jednak kupię lepszą broń. pięćdziesiąt sto. Um, pięćdziesiąt sto, proszę państwa. Który ja mam w ogóle poziom? Bo to dwudziesty dziewiąty właśnie. dwudziesty dziewiąty.
pięćdziesiąt, sto. No spoczko, wydaje się, że mam w sumie najlepszą broń. No ale okej. On ma trzydziesty pierwszy, o ile dobrze pamiętam. No nic, parę razy z nim pewnie przegramy, może nawet więcej niż parę razy. A, czemu on to ominął? Wow. Zadałem mu criticala. Fajnie, gdybym teraz też zadał mu criticala. No nie! No, nie, niestety, ale nie udało mi się w niego trafić. Ale spokojnie. Prędzej czy później przebije się przez jego pancerz, albo zrobię Whirlwind. I wtedy będzie już ostateczne dobicie jego. Arglaxx. Spróbujemy sobie dzisiaj przejść pięciu bossów, bo czemu by nie? O Jezu, ile on mi obrażeń zadał. Nie no, tego to nie miałem szans wygrać. Ach. Co on w ogóle ma? Co to jest? Ja, ja to nazywam kosą, chociaż też nie do końca powinienem to tak nazywać. Panie arglaxx, małpy razem silne, rozumiem, ale ja, ja to muszę w dalszą podróż się udać. I byłoby fajnie, gdyby mi się to udało. Kurde, piętnaście procent szans. O! No to jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Do widzenia, arglaxx. Trochę się pomęczyliśmy, ale tylko troszeczkę. I ogółem to chciałem powiedzieć. Dobra. Ee... Oczywiście idziemy w Whirlwind. Potem pójdziemy w coś innego. Znaczy jeszcze dwa punkty, co nie? Dobrze, Raf, specjalnie dla ciebie zostawię ten tekst, żeby już go e, nie pomijać. E, jeżeli miałbym opisać Arglaxa, to moim zdaniem rzeczywiście jest to chyba jeden z gorszych przeciwników. W sensie gorszych, czyli silniejszych. Rzeczywiście trochę tam e, na nim czas, na, na niego czasu straciłem, jak grałem normalnie. E, Okej. Idziemy więc na kolejnego Boneslinger. I to jest zombiak z... To jest zombiak z pistoletem. A raczej działkiem. Pamiętam, że on mi jakoś szczególnie dużo problemów nie sprawiał. No, a, ale ma też tę magię i chyba dosyć sporo tych... A nie, nie zadaje sporo obrażeń.
A to jest ciekawe, bo miałem tylko trzydzieści trzy procent, a i tak go trafiłem. No nie, te, a te, teraz z kolei nie, więc cóż. O. Panie Boneslinger, jest pa, jesteś pan, no jesteś pan słaby, no. Okej. Ej, już dwóch bossów mam pokonane. Idziemy znowu w Strange'a. Jeżeli będę miał taką sytuację, mm, że przy jakiejś, przy jakiejś postaci, z którą zawalczę, że no nie będę mógł sobie poradzić, no to wtedy spróbuję sobie ulepszyć ten poziom. Iść cały czas. Okej, Archfiend Zerzibal, on był w poprzedniej części, nie wiem, czy kojarzycie, to był, znaczy on miał taką maskę, o ile dobrze pamiętam. A może to nie była maska, może to była jego głowa po prostu. Tutaj... A nie, dobra. On, on się inaczej nazywa. Coś mi się uroiło, że to jest on. Więc to jest demon ze szpadą i jest magikiem, z tego co widzę. U, ma dużo many. Prawie że ośmiokrotnie więcej niż ja. Boże święty. No, ale jego czary na niewiele się zdały. No i teraz sami powiedzcie, że ta gra nie jest niezbalansowana. Jeżeli ja daję... Jeżeli ja potrzebowałem dwóch odcinków, żeby pokonać Yetiego, ale trzech bossów pokonałem w mniej niż dziesięć minut, no to to coś... To czymś świadczy. I, i to jeszcze bossów, którzy są no po prostu... E, znaczy teoretycznie trudniejsi, bo są po Yetim. To The Second Trial, okej, wiem, tutaj będzie kolejny robot. Tak, ktoś słusznie powiedział, że... Mm, to nie jest prawda, co wcześniej powiedziałem, że są trzy roboty, tylko że są cztery, ale ogólnie wiem o tym i mówiąc to też o tym wiedziałem, tyle, że tyle, że jakoś tego Ultratusa po prostu nie liczyłem. Wydawało mi się to na tyle oczywiste, że po prostu no nie uwzględniałem go. Dobra, trzydziesty drugi poziom. Zobaczmy, czy mamy coś ciekawego. Yy... Graves. To ma pięćset pięćdziesiąt pięć. U, panie, no oczywiście, że to bierę. No jak żebym mógł tego nie brać. To najpierw kupimy sobie to, a potem zobaczymy te Gravesy.
A dobra, bo to jest święte, kurde, ale... No ale to nic, możemy to sobie też kupić. Czemu by nie? Czemu ja nie zwróciłem uwagi na to? Możemy sobie to kupić, czemu nie? Eee, a co do Gravesów, to jest to. To też sobie ku- kupimy. To ja sobie, proszę Państwa, sprzedam. I idziemy do poziomu trzydzieści jeden czy trzydzieści dwa. O, plus dwadzieścia do healtha, to się przyda na pewno. Plus dwadzieścia dwa. No panie, oczywiście, że to biorę. Poszukajmy też jakiejś broni może. Albo pójdźmy sobie kupić jakiś śmieszny, jak, jakąś śmieszną czapeczkę czy coś. Dobra, tu nawet nie patrzę, bo wiem, że to jest lepsze niż to, co mam w tej chwili. Dobra. Sprzedajemy. Mam mało golda, więc... Znaczy mało, no trzynaście tysięcy prawie, że, ale to, to jest mało. Okej. Bladetron versus dwa zero. Fajny Poly English, nie? Okej, to jest boss, przed którym mnie ostrzegaliście. W sensie, że Bladetron jest trudny. No i jest dosyć trudny, ma ciekawe miecze. Ale pamiętam, że mimo, że on był trudny, to jakoś nie miałem z nim większych problemów, a na pewno nie takich jak z tym ustrojstwem Yetim. Wiem, że on bardzo dużo obrażenia zadaje. O wła- tak, prawie że ty tysiąc. Ale myślę, że... no, że da się go po prostu opanować. Znaczy opanować, no na chama go po prostu uderzyć i tyle. Może ja po prostu... Aha. On mnie z daleka pokonuje. Czyli tak jak Yeti. Kolejny boss, który mnie może pokonać tak jak Yeti, ale spokojnie, będziemy go brali na próby. To jest przedostatni boss, którego chcemy tu pokonać. No chyba że się nie uda, to wiecie, to wtedy... Kurde. Hmm. To mi, nie, to mi właściwie niewiele da, jak on takie obrażenia zadaje. Nie, tutaj ewidentnie muszę go dobić już jednym ciosem. No najlepiej by było. Czyli jednym słowem muszę liczyć na to, że może kiedyś mi się uda, nie?
Critical. No nie. Mogło być tak pięknie, ale nie było. Niestety. Wkurzają mnie te jego obracające się miecze. E- efekt miał być niby taki, że to miało fajnie wyglądać, ale wygląda średnio. To poproszę. A. No tak, tysiąc dwieście sześćdziesiąt siedem. Okej. Ten boss jest dosyć ciężki. I znowu absolutny brak zbalansowania, bo okej, ja mam mało życia. Ale powiedzmy sobie szczerze, nawet gdybym miał dziesięć razy więcej życia, on i tak mógłby mnie jednym hitem rozwalić, więc co to za filozofia? Tak na dobrą sprawę. Sobie przyznacie, że to nie jest zbyt mądre. I nawet chyba, na, nawet chyba następny robot, który y, się pojawi, nie jest aż tak skomplikowany jak ten. No. No, ja się nie chcę pogniewać na, na niego, ale po prostu już, już powoli zaczynam tracić cierpliwość. Już powoli coś we mnie pęka. Proszę się uspokoić. No i ja, ja dopiero do niego dobiegłem, nie? Więc spoko. Ale nic, nie będę się denerwować, tak jak przy Yetim, bo nie ma sensu. Nie ma sensu po prostu. Whirlwind! No, powiedziałem Whirlwind. No nie! Chociaż... No i on oczywiście te moje ataki odepchnął. To była najdłuższa walka z nim. To była najdłuższa walka z nim. Wiecie, on, on mi przypomina takiego brodacza. Jego szczęka wygląda, jakby miał brodę. To są po prostu sidła. Coś w tym rodzaju. No i... No nie, no to jest bez sensu. To nie ma absolutnie najmniejszego sensu. Proszę się uspokoić i dać mi wygrać. No, ja niby mam ten Whirlwind na dziesięć ulepszony, a jakoś... Aha, fajnie. No, gra się zacięła, ale i tak mnie pokonał, więc na jedno wychodzi.
Serio? Serio? Ej, ja nie miałem takiego problemu z jego pokonaniem wcześniej. Albo po prostu miałem duże szczęście. Co też jest możliwe. No proszę Whirlwind zrobić, a nie. Czy będzie powtórka z Yetiego? Nie no dobra, ten odcinek i tak jest mniej żałosny niż ten z potyczką z Yetim. Dlatego, że przynajmniej kogoś pokonałem. No nie! To ja ci pakuję tutaj e, w Whirlwind e, twoją broń, a ty mi takie rzeczy robisz. Dobra, weźmy może właśnie, skupmy się na broni. Zobaczmy, co tam można sobie zakupić. trzydzieści jeden. Hmm, nie widzę tutaj, żeby było coś w miarę lepszego niż to, co mam. Nie za bardzo wiem, co miałbym niby nowego sobie kupić. Muszę po prostu liczyć na to, że mu się nie powiedzie, że teraz na przykład... O, tak. Że właśnie nie zrobi czegoś takiego. Albo trafi mnie, ale nie zabierze mi yy, całego życia. No! To jest bez sensu, kompletnie. Proszę mnie Jezus... No i... Brak, absolutny brak balansu w tej grze. On sobie po prostu losuje. A tutaj raz mi się uda, tutaj raz nie. Ja wiem, że to jest gra losowa w pewnym sensie, ale jednak. W dwójce czegoś takiego nie było na pewno. W dwójce jednak bardziej liczyły się <laughs> umiejętności i punkty, które się rozdawało. Tutaj nie. No czemu on tak robi? Spieprzaj.
Nie wiem, czemu to zrobiłem. Liczyłem, że może sam do mnie podejdzie. Beka, że mi podaje... W... Z czego się cieszysz, Bart? Przegrałeś. Ja wiem, że honor i tak dalej, ale ja jestem złym gladiatorem i u mnie nie ma honoru. Kurde mać! O, o, obiecuję, że jak pokonam Blade Trona, nie, to go wyrzucę na szrot. Za złom dostanę jakieś cztery złote. Bo tylko... Bo tylko takie części z niego zostaną. No i miałem szansę, ale oczywiście gra uznała, że po co mam trafiać, skoro mógłbym obok uderzyć. Cóż, tak, tak się zdarza czasami. No Boże święty. Dobra. Spróbuję z nim rozegrać jeszcze dziesięć rund, żeby was nie nudzić. Jak mi się nie uda, to kończymy i w następnym odcinku spróbujemy go pokonać. Dobra. Runda numer jeden. No, to była fascynująca runda. Ile? Yy, jedna czwarta najmanosekundy? Runda numer dwa. Świetna gra, szkoda, szkoda, że ten, że wcześniej jej nie nagrałem. Runda numer trzy, proszę państwa. Bladetron dwa zero znów rozpieprza cały kosmos trzy. No, ta runda, tu, tu już widać wyraźne postępy, ponieważ udało mi się dotrzeć do niego. To, to, to już jest coś, nie? Nie dostałem wpierdolu na odległość, tylko do niego podszedłem. Okej, runda czwarta. <laughs> Ja pierdolę, po prostu... Nie, no... Jest też alternatywny sposób wygrania z nim, mianowicie po prostu musicie wejść w folder z grą i kliknąć uninstall i wtedy automatycznie wszystkich pokonujecie. Nawet barszcz Sosnowskiego, nawet e N P C-ów. No świetnie, świetnie. Zajebiście wręcz, bym powiedział. Dobrze, że ulepszam ten Whirlwind, nie? Bo, bo to mi jest przydatne. Szósta runda.
No Jezus Maria, no. To już się ro ro robi nudne. Dobra, runda siódma. Oj, coś czuję, że skończy się na, na tym, że będę go musiał w następnym odcinku pokonać. No Boże święty, co tu się dzieje? Dla, dlaczego? Jakim cudem on coś takiego może zrobić? Teraz nie mam je zabijać od razu. O, no, dzie- dziękuję. <gasps> Jest! Udało się. No i właśnie po to ulepszam Whirlwind, na takich bossów. O matko. Tu już nie mogę niczego ulepszyć, co nie? To ulepszmy sobie coś innego. Na przykład... Mm, to nie. Może to. A chwila, jest tu jeszcze coś ciekawego? Hmm, hmm, hmm. Ja się muszę zastanowić. A może to sobie ulepszę? Czemu by nie? Znowu się gra zacięła, także sorki. Okej. Jest, udało się. Pokonałem go cudem, bo cudem, ale się udało. Dobrze, może darujmy sobie tych pięciu bossów. Pokonaliśmy dzisiaj czterech i to też jest wynik, powiedzmy, no taki, z którego się mogę cieszyć. Także żegnam się z wami i do następnego.